Hejka, witam Was na nowym kanale na YouTube, e, I B Won't Crush You. I ten kanał jest w zasadzie zadedykowany, mm, żeby pomóc Wam w nauce matematyki A I I B na poziomie standard level, mm, jak i higher level. I tak, tutaj zebrałam mm, w tej, w tym filmiku, do tego filmiku w zasadzie zebrałam wszystkie działy, tematy i podtematy, które będę starała się Wam w jak najjaśniejszy sposób mm, opracować i przedstawić. I tak, najpierw przejdziemy do działów. Działy, działów w zasadzie tutaj mamy pięć i one obowiązują na standard level, jak i na higher level. Tylko że najpierw Wam przedstawię je, te tematy dla tych obu poziomów, czyli dla standard level i dla higher level, a potem przejdziemy tylko do tych, które są dodatkowo obowiązkowe na poziomie higher level. I jeszcze chciałabym wspomnieć, jeżeli słucha się Wam lepiej po angielsku, to jest identyczny filmik na moim kanale, tylko po angielsku. Jeżeli po prostu Wam jest lepiej, to możecie przejść do tamtego. I tak, tutaj mamy tematy z pierwszego działu Number and Algebra. Tutaj są na przykład takie jak Approximations and Error, Loans and Annuities, Modeling, Exponentials and Logarithms. No i tutaj dalej, no i w zasadzie każdy ten temat z tych dziesięciu ma tam jeszcze swoje podtematy, ale tutaj już tego nie, roz, nie rozbijałam na mniejsze części, po prostu każdy kolejny filmik będzie dokładnie zatytułowany, więc jeżeli macie problem, załóżmy, z jakimś konkretnym um, zadaniem, wiecie, z jakiego jest podtematu albo z tematu, no to bez problemu sobie znajdziecie. Dalej kolejny dział to jest Functions, czyli tutaj wszystko, co związane z funkcjami. Quadratic functions, direct and inverse variations, straight lines, linear equations and graphs. No i tutaj w zasadzie to wszystko, co możecie sobie teraz zauważyć na mm, ekranie. Potem trzeci dział, tutaj mamy aż osiem takich tematów i on jest taki, można powiedzieć, troszkę cięższy niż inne, no bo tutaj jest jednak ta trygonometria, ale myślę, że sobie to przerobimy w łatwy i przyjemny, w miarę przyjemny sposób. E, potem jest statystyka i prawdopodobieństwo, czyli Statistics and Probability. I mamy tutaj tak, Bivariate Statistics, Discrete Random Variables i te wszystkie takie e, rzeczy właśnie związane ze statystyką, prawdopodobieństwem. I wydaje się to ciężkie, ale jest to w zasadzie przyjemny dział, to jest akurat mój ulubiony, więc e, myślę, że przekażę go Wam w jak najlepszy sposób. E, I dalej mamy Calculus. On jest na pozór ciężki, ale jeżeli zrozumie się schemat, to będzie e, łatwy. No i tutaj na samym S L-u jest, są cztery takie e, tematy, na H L-u jest ich trochę więcej, ale do tego zaraz przejdziemy. Więc na tym się kończy jakby część wspólna dla Standard Level i Higher Level. I teraz przejdziemy jakby do tych dodatkowych tematów, które obowiązują tylko na Higher Level, e, więc tu jakby wszystko dla Standard Level się kończy, ale możecie zostać do końca, bo tam jeszcze parę informacji ważnych dodam. I tak, Higher Level, te same działy, jest ich pięć, więc tutaj wszystko tak samo. Dodatkowo właśnie w tym pierwszym mm, dziale Number and Algebra mamy Complex Numbers i Matrices, czyli no, te complex numbers, one sprawiają troszkę tam trudności, są troszkę ciężkie, ale myślę, że sobie z nimi mm, dobrze poradzimy. Macierze, no to są w porządku, myślę, że z nimi nie będzie jakoś ciężko. Tutaj do tych functions mamy Transformations of Functions, Nonlinear Modeling. To są w zasadzie takie nie jakieś bardzo skomplikowane tematy. Potem mamy dodatkowe tematy do Geometry and Trigonometry. No tutaj widzicie, mm, jakie to są tematy. Potem mamy Probability, no i tutaj są takie właśnie dodatkowe tematy jak Estimation, Confidence Intervals i Chi-Squared Hypothesis Testing. I w zasadzie, jeżeli się je zrozumie, to schematycznie można te wszystkie zadania sobie super szybko e, przerobić i w zasadzie się ich tak schematycznie wyuczyć. No i ostatnie to Calculus, no i tutaj jest o wiele więcej niż na, mm, na S L-u, dlatego że mamy takie coś jak eigenvalues and eigenvectors, mamy tutaj takie inne kinematics, differential equations, coupled differential equations. Jest ich troszkę tutaj więcej, ale no jeżeli przerobicie sobie te zadania, zrozumiecie teorię, to myślę, że nie będzie jakiegoś większego problemu. E, I tak, to jest w zasadzie wszystko. To są wszystkie mm, działy, tematy, no i podtematy to się wyklarują w trakcie, jak będę je publikować. E, więc po prostu poprzez wpisanie sobie konkretnego tematu z tych albo podtematu, który Was interesuje, bez problemu sobie znajdziecie. E, no i oczywiście będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie kciuka w górę e, i subskrypcję, bo ja tutaj tak naprawdę dzielę się z Wami tym, co mi się podoba, ponieważ obecnie udzielam korepetycji i mi się po prostu to spodobało, więc stwierdziłam, że teraz mam trochę czasu, więc po prostu będę publikować takie mm, filmiki. A dodatkowo, jeżeli macie jakieś pytania, albo jakieś zadanie do rozwiązania, albo jakieś, e, jakąś teorię, której nie rozumiecie, możecie e, napisać w komentarzu, albo też możecie um, wysłać mi maila, który jest podany w opisie mm, filmiku. No i też jeżeli na przykład chcielibyście korepetycję jeden do jeden online, to możecie mm, pisać poprzez mail, a ja się na pewno do Was odezwę, jeżeli wolicie taką formę niż taką po prostu taki wykład, chociaż będę starała się tutaj tak to prowadzić, jakbyśmy byli jeden na jeden, ale jeżeli jednak wolicie korepetycję jeden na jeden online, że możecie zadawać pytania, to zapraszam Was do kontaktu. I do zobaczenia do kolejnego filmiku. Mam nadzieję, że się widzimy. Pa, pa!